Witam Was z tej strony Bionik i zapraszam na kolejny odcinek The Beast Inside w wersji demo. Póki co. Krew. Krew.
Where did all this blood come from? Dear God.
Na razie ich nie otwieramy. Trzeba przeszukać ten pokój. Czy coś tutaj nie macie? Aha, te drzwi są zamknięte, więc na bank ich tako nie otworzę sobie. Wiaderko, nic ciekawego. W szafeczce zapałki. Tej nic ciekawego. Chyba że świecznik z tym. Nie, pusty. O, tutaj jest lampka, okej. <clears throat> No, może nie zginiemy tak szybko. Mamy tutaj. O, tutaj jest jeszcze jedna do zapalenia. W tym pokoju też była? Nie, w tym nie było. Ale straszna muzyczka się załącza, więc będzie ciekawie. No, krzyżyk na drogę i idziemy. No wiecie co? Ja bym dopełnił trochę tą lampę. Ja bym to przysunął do drzwi. Idziemy w piździemniku. Przepadł na dobre, albo nigdy go tu nie było. W przedpokoju? W przedpokoju jest mnóstwo krwi. Słyszę stukanie. Cały aż się trzęsę. Ktoś uderza w piwniczne drzwi. Nie chcę przestać. Czy on właśnie tam na mnie czeka? Boję się pociągnąć za klamkę, ale pewność przeraża mnie jeszcze bardziej. O tak o. Czekajcie chwilę. Zaraz do was wracam. Dobra, jesteśmy z powrotem. Kto tam jest? Uspokoiło się. Czekajcie.
Nie chcę ja tego robić. Ale cóż, do tego wymaga nas gra.
We'll see if this is a good idea.
Tak, zaraz się okaże, żeś kuźwa się wpierdzielił w bagno. Nie no, kuźwa. Krzyżyk na drogę i idziemy. W piwnicy też jest krew. Zbyt wiele by ofiara mogła przeżyć. Pójdę po śladach, ale słabo mi się robi na myśl, co tam znajdę. Ja to bym na miejscu naszego bohatera wziął, poszedł na dworzec albo do miasta. Fakt, że to jest ten jak noc, ale poszedłbym do miasta, wezwałbym kogoś i bym wziął, zbadał ten dom i bym go kuźwa w kiebieni mater spalił. <clears throat> Ale cóż, ruszajmy dalej. To ja kuźwa chyba. Tak, to ja. Zapałki. Nafta. Zaraz pójdziemy i w tamtą stronę. Nas to na pewno nie ominie. A tutaj można się dużo rzeczy wziąć. Drabina. Stój ty w miejscu. Najgorsze jak jest dobra. Pierwsza reklama zajazdu ojca. Tydzień później nie było już wolnych pokoi. Ojciec powiedział wtedy: udało nam się, chłopcze. Udało. Hillside Inn. Już otwarte. 40 komfortowych apartamentów. Przytulny azyl w sercu górskiej osady. Świetne, przepyszne posiłki. Nieopodal słynnej kopalni pirytu Caroline. Nie zwlekaj z wizytą. Co mamy z tyłu? Z tyłu jest pusto.
Tutaj nic więcej nie ma. O, nafta. To nam jest na wagę złota. <clears throat> Jak dobrze pamiętam, to to chyba wyprodukowała polska firma. Nie pamiętam już jaka, ale jak dobrze mi się kojarzy coś, to było, to jest polskiej produkcji. Uff, możecie uwierzyć, już mam gęsią skórkę na pleckach. Lechier. Siekiera, tasak. Nie za bardzo to mi się kwapi. Dobra, zapałki. Zapałkami to ja tutaj gówno co widzę. Aha, to jest zamknięte. To jest do wywalenia. Tutaj my zaraz pójdziemy. Aha, ślady krwi są dalej tam. To już ja sobie później poszłem tam dalej. Oj, dobra. Tutaj nic więcej nie ma. Nic więcej. Kto tak kurde ustawia tutaj to wszystko? Chcę by kucnąć. No już widzę, że to będzie błąd tutaj przychodzenie. Czy faktycznie mi się chce? <clears throat> Mi się chce iść. No nic. Drzwi pancerne. Tam są drugie drzwi. Zapałki, żadnej lampki.
Maybe there's another way in.
Może można dostać się tam z innej strony. O. Sekator. Nożyce wyposażone w dwa zardzewiałe ostrza. Mimo upływu lat mogą jeszcze mi się przydać.
Damn it, I can't open it. Maybe there's something in my briefcase that would help get in.
Wydostań się. Psia krew, nie otworzę. Może w mojej walizce znajdę coś potrzebnego. Pod drzwiami jeszcze więcej krwi. Wypływa ze środka. Po drugiej stronie musiało stać się coś potwornego. Muszę się tam jakoś dostać. Ale drzwi są zamknięte na cztery spusty. A przy bocznym wejściu wisi kłódka. Tyle krwi? Wydaje się świeża. Jakby to wydarzyło się przed chwilą. Mam tylko nadzieję, że nie chodzi o ojca.
I have to get in there. Whatever happened. I hope it's not my father's blood.
Co to kurde było?
Delusional? The hell is that? Looks like roots? I need to get rid of them before I leave the basement. He's upstairs.
Jest na górze, czego on ode mnie chce? Wyszedłem z piwnicy. Nigdzie go nie widzę. Może? Zaraz, na górze. Znów to stukanie. Ktoś tam jest. A jeśli to on? Kiedy ten koszmar wreszcie się skończy? Panie, zostaw pan mnie w cholerę w spokoju. Nie no, jeszcze i 12 w nocy. Nie, 10 po 20 po 10. Nie ma go.
Has someone gone through my briefcase?
Nie mam pojęcia, czemu zabrałem go do tego miejsca, gdzie spędziłem ostatnią dekadę. Nie pamiętam nawet, do jakiego pasuje zamka.
Who the hell are you? Stay back. You hear me? Keep away!
Ciąg dalszy nastąpi. Thank you for playing demo version of The Beast Inside. Czyli to byłoby na tyle z wersji demo. <clears throat> Ciąg dalszy nastąpi, jak zdobędę oryginał. Więc komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, aby poznać dalszy ciąg historii. Do zobaczenia w komentarzach i prawdopodobnie w czwartym kolejnym odcinku.